Puszczę. Pewno by mnie poznali, daliby mi jeszcze bana za Jeremiasz RDM.
Nie daliby ci.
Co się stało?
Nie interesuj się pedale, wypierdalaj stąd.
Kurwa.
Sztywno, sztywno.
Sztywno.
<laughs> Ukośnik podnieś. <laughs> Nie interesuj się pedale, wypierdalaj stąd. <laughs> Kurwa, nie wierzę. Sztywno. Jedź kurwa na baśkę, ty głupi chuju tępy. Nie jedzie baśka, jest zabawa pizzeruju tylko.
Po mnie się wróci.
Tak?
Jebać ciebie kurwa, jedź na tą baśkę.
Cyrkularka. Cyrkularka.
Teraz zabieram przy reklamę, nie? Chuj mnie to obchodzi.
Ja wybuchłem, kurwa.
O kurwa. O kurwa, ziomuś.
Lutnąłem mu klamkę, lutnąłem mu klamkę.
Dawaj, fanty. Ale już myślałem. Nie, już myślałem, bo kurwa,
Mi też dajcie rewawy, kurwy.
Zapalę się.
Mi też dajcie rewawy, kurwy.
Ej, na kurwa.
No, co to się odjebało?
Matkę ci wyrwali.
Czekaj.
Z ubraniami. Ja tak trochę przy drodze. Albo nie, jak się wyjeżdża
Macie?
To ja zabrałem, to ja.
Gdzie jesteś, Struczy? To ja ci pokieruję.
No ja.
To ja zabrałem, ale jak ktoś mi zabrał.
Zlutujesz go.
O!
Cały czas prosto.
Zabrałem mu 80 tysięcy, zajebiście. Jesteś przejebana, bo już naprawdę. Chuj, kurwa, przejebany.
Daj, ja ją zajebę. Już mamy. Prawie.
Ty, szczurek.
Ała.
Siema, szczur, kurwa.
O, siemano.
Jaka twoje ziomki? Na banie?
Co? Co mówisz?
Gdzie twoje ziomki?
Jeden pracę robi, a drugi kurwa wchodzi chyba.
A ile on ma tych prac?
A, co mówisz?
Ile ma tych prac?
Mam taser i klamę i nóż.
280 jakoś tak.
Ile?
A za co?
280.
To jest w chuj.
Wiem.
A za co?
A chuj cię to obchodzi, wypierdalaj cwelu.
No bo bym skrócił wyrok mu.
Mhm.
Skąd?
Aha.
Aha.
Nie wiem. Masz taser. No weź!
To ty jesteś?
No, chodź taser ci dam.
Czekaj, lutuję ziomka.
Zostaw. Zostaw.
Dobrze, Ambroży, rób RDMA tą kurwą. Rób RDMA cwelu.
Leży cały szpital.
No i siedzi kreska, Ambroży.
Co cwele?
Trzeba, bo kolega zaraz poleci. Nawet dwóch.
Dupiam ten serwer.
Nie do mnie.
A nie, jeszcze jeden był obok ciebie.
Zaraz stanie, wiesz o tym, że staje, gościu?
Stary, nie pojebało ci się coś?
Pierdolę ten serwer.
No, to dobranoc. 1, 5, 2.
Leży. Zamko. Niedojebany serwer. Niedojebany serwer. Co jest?
Plecy masz typa, Ambroży.
Widzę, że chyba ciekawe.
Ty mnie słyszysz? Ty mnie słyszysz?
Kaskiem, słyszę cię, spoko.
No to ja was lutuję do zera, jebać ten serwer.
Chodź pierdalam, Ambroży.
Dostałem bana. Jebać ten serwer.
A teraz te swoje rzeczy.
Dobrze, za szpital rozjebany. Pierdolony serwer.
Poczekaj, ja celkę wam. Jest tu jakaś pytka?
O, jeju. Dziecioczku. A co, ty się zgubiłeś?
Witam kolegę.
On się zgubił. A się zgubił.
Nie wiem, począłem kajdanki pod trójką.
Czemu tak robisz? Ja odłożyłem, chuj ci w dupę, sfelu.
Uuu. Jeszcze 3000, to jesteś głupi.
Tylko nie przepij, kurwa.
3000, 3000 to jakieś zarabiałem. W Biedronce się zarabia 3000.
Cicho, cicho, bo rdmy frajera. To wszystko się chowa, wszystko się wyjmuje, nie? Pojebana.
Mogę wiedzieć, co ty robisz?
Lutuj.
Dobra, dzięki, widzimy się na rządowym.
Dobra, dzięki, dzięki, pozdro. Strzałka dla ciebie, pozdro.
Jak coś, to już wzywam na rządowy.
Dobra, strzała dla ciebie.
Bratku.
Okej, strzałka!
RDM.
<laughs>
<laughs> Patrz, patrz.
Debil, pozdro. Słuchasz mnie?
Teraz słuchajcie.
Dobra.
Luźno, Ambroży. Luźna guma jak bungee, siemeczko.
Lutujemy do zera.
No a jak?
Wszystko, wszystko. Może zobacz, sobie schowku może ma. Albo w bagażniku, kliknij K. O, mówię.